Serdecznie na rekolekcjach maryjnych w Bochni, Matka naszego zawierzenia. Jesteśmy tutaj razem z diakonią wychowawczą, Bożenka i Kasia. Powiedzcie proszę, co dla was znaczy ta, ta służba, czy łatwo jest tutaj tą, tą posługę pełnić, ile macie dzieci?
No te rekolekcje akurat to chyba bardziej dla dorosłych i tych dzieci niewiele przyszło, bo tylko dzisiaj mamy dwadzieścia sześć osób, a diakonii, młodzieży do pomocy aż trzydzieści, więc jest dosyć łatwo. Na innych rekolekcjach bywało trudniej. No dzieci mają swoje zajęcia. Wczoraj przygotowywaliśmy teatrzyk, dzieci przedstawiały Arkę Noego, także myślę, że są zadowolone. Zawsze przygotowują też jakieś swoje prace na dary ofiarne. Także mam nadzieję, że dzieci też odczuły, że to są rekolekcje i że to jest coś ważnego.
Rodzice chętnie zostawiają dzieci w diakonii.
Według mnie nie jest to żaden problem, ponieważ dziewczyny tak ochoczo zabierają te maleństwa, przygarniają, natychmiast opiekują się nimi, więc w zasadzie rodzice nie mają żadnych jakichś obiekcji, żeby dzieci pozostawić pod naszą opieką. Zresztą przyjdźcie, zobaczcie, w zasadzie nikt tutaj nie płacze. Nawet te maluszki dwuletnie są uśmiechnięte.
I nie chcą wracać do rodziców.
I nie chcą wracać i pytają, to już? To już trzeba iść?
Jesteśmy bardzo wdzięczni siostrom, służebniczkom, które przygarnęły nas do ochronki. No i kilka godzin do południa dzieci są zapraszane do sióstr, mają tam zajęcia razem z siostrami, także dziękujemy siostrom i pozdrawiamy.